W świecie, w którym ludzie by nie mogli mówić, na pewno byłoby ciężko się porozumieć. Na przykład mogliby mówić na migi, sobie pokazywać różne rzeczy, albo mogliby wymyślić jakiś fajny język, co by wystarczyło jakoś buzia ruszać lub coś.
Мабуть, було б дуже тихо і в магазинах було б дуже важко об'яснити, що ти хочеш. Люди б, мабуть, навчились би, ну, згодом, може, чи з місяцем, показувати слова руками чи писати, що ти хочеш.
Świat bez słów byłby szary i smutny.
Najbardziej podobało mi się wszystko. Wszystko.